Programu partnerskiego Polecaj Home kropka p l. W pierwszym spotkaniu mówiliśmy o tym, jak można zarabiać prowizję ponad czterysta złotych za polecanie hostingu. Dzisiaj natomiast um, ekskluzywny, egzotyczny i nowy temat w programie partnerskim Polecaj Home kropka p l, czyli antywirusy. Dzisiaj, dzisiejszy webinar będzie poświęcony właśnie temu, jak można zarabiać na polecaniu antywirusów. Rzućmy okiem na chwilkę na agendę tego naszego spotkania. To spotkanie też jest zapisywane, także jeżeli co, jakakolwiek informacja umknie Wam, uczestnicy drodzy, to bez obaw później opublikujemy nagranie. Natomiast dla mnie jest bardzo ważne, żebyście Wy też aktywnie uczestniczyli w tym webinarze, ponieważ Wasza informacja zwrotna od Was, Wasze pytania pomagają sprawić, żeby ten program partnerski był jeszcze lepszy dla Was właśnie. Ale przejdźmy krótko do agendy. Powiem ponownie krótko o tym, jak działa program partnerski Polecaj Home kropka p l. Przejdziemy od razu do meritum, czyli powiemy, jak wysokie prowizje można zdobywać za polecanie antywirusów, ale też powiem później o kilku zagadnieniach, które mogą pomóc Wam, partnerom programu partnerskiego Polecaj Home kropka p l, właśnie w po pierwsze zwiększaniu bezpieczeństwa Waszych klientów, po drugie w pozyskiwaniu prowizji dla Was właśnie za antywirusy. Powiemy o tym, jakich zabezpieczeń oczekują klienci, jakie antywirusy polecać któremu klientowi. Powiem też o dwóch nowych benefitach, które funkcjonują w Polecaj Home kropka p l od marca tego roku. Powiem krótko o innych usługach, które można, za które można zdobywać prowizję. No i zakończymy sesją pytań i odpowiedzi. Ja mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Jeżeli są jakiekolwiek wyzwania techniczne, problemy, to piszcie proszę na czacie. Adam, który tutaj daje dzielne wsparcie, też pomoże rozwiązać te problemy. Ale na razie wydaje mi się, że mnie dobrze słychać. Mam nadzieję, że też widać prezentację, bo to jest kluczowe. Myślę, że maksymalnie w ciągu dwudziestu paru minut zamkniemy nasze spotkanie. Oczywiście to zależy od pytań i odpowiedzi. Ale zacznijmy. Krótko, jak działa program partnerski Polecaj Home kropka p l, takie, takie podstawy, które umożliwiają skutecznie pozyskiwać polecenia Wam, partnerom i pozyskiwać prowizje. To działa tak, że trzeba się po pierwsze zarejestrować jako wydawca, jako partner pod adresem, który jest pokazany na, na prezentacji.
Później, jeżeli partner przechodzi, przejdzie weryfikację, to otrzymuje dane dostępowe, dzięki którym może się zalogować do programu partnerskiego. Gdy się zaloguje do programu partnerskiego, wybiera program partnerski home kropka p l i pobiera link partnerski na przykład, nie wiem, do hostingu, a w przypadku naszego spotkania do antywirusów. Teraz ten unikatowy link partnerski jest bardzo ważny, ponieważ właśnie możesz polecać home kropka p l, wysyłając ten unikatowy link partnerski do swoich klientów na przykład, tak? I gdy dojdzie do zakupu z Twojego linku partnerskiego, wtedy zostaje naliczona prowizja. Oczywiście za usługi, za które obecnie wypłacamy prowizję i taka przejrzysta tabela wszystkich usług, za które obecnie wypłacamy prowizję, jest zawsze dostępna pod adresem polecaj kropka home kropka p l ukośnik prowizję. polecaj kropka home kropka p l ukośnik prowizję. I tam zawsze możecie zobaczyć, za jakie usługi płacimy prowizję, w jakiej wysokości. Też zauważcie proszę, proszę, że na każdym slajdzie jest pokazany w dolnym prawym rogu <clears throat> adres e-mail. I to jest adres e-mail, na który, z którego ja dostaję też kopię, dlatego też zapraszam, jeżeli chcecie się zarejestrować, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to jesteśmy tutaj po to, żeby na te pytania odpowiedzieć i żebyście mogli jak najszybciej rozpocząć polecanie i zarabianie też w programie partnerskim Polecaj home kropka p l. Także śmiało piszcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeżeli chodzi o program partnerski. Dobrze. W czterech tych krokach pokazałem podstawy, jak działa program partnerski polecaj home kropka p l. Gdy już się zarejestrujecie, przejdziecie weryfikację, to wtedy istnieje potrzeba, żebyście pobrali właśnie taki link partnerski. I ten link partnerski, jak to wygląda, pokazuję właśnie na tym, na tym zrzucie ekranu. To jest bodajże przykład dla hostingu, czyli można zobaczyć całą listę wszystkich tych usług, dla których są stworzone linki partnerskie. Dobrze. Antywirusy w home kropka p l funkcjonują od kilku miesięcy, myślę, że od roku niecałego. Dlatego ważne jest, myślę, żeby zarówno w Waszej świadomości, ale też w świadomości Waszych klientów zaistniała taka, taka informacja o tym, że istnieje miejsce na stronie home kropka p l, które się nazywa aplikacje. I w tym miejscu Z czasem będzie się pojawiała olbrzymia liczba nowych aplikacji, przeróżnych aplikacji do, do, do różnych zastosowań, aplikacji, które mogą być pomocne Waszym klientom. I tutaj pokazuję tylko miejsce, żebyście mieli świadomość właśnie, że w menu, w nawigacji home kropka p l ta, takie miejsce, taki punkt jest, jak aplikacje. I teraz, gdy, gdy w to klikniemy, przechodzimy właśnie do podstrony aplikacje. I ja też Wam zaznaczyłem dokładnie miejsce, gdzie są zgrupowane wszystkie aplikacje internetowe, aplikacje antywirusowe, bo tych aplikacji dotyczy to nasze dzisiejsze spotkanie. I pokazuję to po to, żebyście też mogli w jasny sposób szybko pokierować nawet przez telefon klienta, który właśnie ma potrzebę zakupienia programu antywirusowego, ma potrzebę zwiększenia swojego bezpieczeństwa w korzystaniu z, z internetu, z bankowości internetowej i tym podobnym. Dobrze, czyli wiemy już, jak pracuje, jak działa, jeżeli chodzi o takie podstawowe zagadnienia, program partnerski polecaj home kropka p l. Wiemy, gdzie antywirusy się znajdują w miejscu, w nawigacji w, na stronie home kropka p l. I teraz warto byłoby, żebyśmy powiedzieli o tym, co jest też bardzo ważne, czyli o pieniądzach. Jak wysokie prowizje można zdobyć um, za polecenie antywirusów. I teraz pamiętam nasze spotkanie sprzed poprzedniego tygodnia, gdzie mówiłem o tym, że za polecenie hostingu premium w ofercie wieloletniej można zdobyć ponad czterysta złotych. To jest prawda, to jest nadal aktualne i też do obejrzenia tamtego webinaru Was zapraszam. Natomiast z usługami typu antywirusy mamy właśnie takie, takie prowizje, jak, jak widzicie na tym ekranie. I jeszcze raz powtórzę, te wszystkie prowizje, informacje o tych prowizjach są zawsze dostępne pod polecaj kropka home kropka p l ukośnik prowizje. W przypadku antywirusów to jest zwykle dziesięć procent, czy to od ceny promocyjnej, czy to od pierwszej rejestracji bez promocji. I teraz celowo żeśmy takie dwa scenariusze wybrali, ponieważ może być tak, że macie na tyle dobry kontakt z klientem, że przekonacie go do tego, żeby kupił usługę bez promocji. Wtedy wasza oczywiście prowizja za to jest większa. Ta prowizja jest kwotowo uzależniona od rodzaju antywirusa, też od, od firmy, która to rozwiązanie stworzyła i która to rozwiązanie rozwija. Za chwilę sobie dojdziemy do tego, jakie antywirusy jakim klientom proponować, bo jak patrzyliśmy przed chwilą Zdarzają się w sieci programy partnerskie z antywirusami, ale home kropka p l, z tego co wiem, jest obecnie jedynym miejscem, a Polecaj home kropka p l jest jedynym programem partnerskim, gdzie macie wszystkie te programy partnerskie, gdzie macie wszystkie te programy antywirusowe w jednym miejscu, gdzie macie jednego partnera do rozliczeń, czyli, czyli na koniec dnia home kropka p l i macie to wszystko w przejrzysty sposób podane na tacy, więc nie pozostaje nic innego, jak polecać te usługi swoim klientom. Dobrze. Jak się przygotowywaliśmy do tego webinaru, to uświadomiliśmy sobie, ja sobie uświadomiłem, że w ostatnich miesiącach obserwuję wzrost świadomości klientów odnośnie bezpieczeństwa internetowego, czy też bezpieczeństwa poruszania się w internecie, czy też korzystania z urządzeń mobilnych. To jest tak, że mamy sygnały od naszych kolegów konsultantów i koleżanek, którzy mówią, że klienci coraz częściej pytają o antywirusy i jest to prawdopodobnie w wyniku tych kampanii edukacyjnych, które są realizowane czy to przez banki, czy to przez non-profity, czy też przez organizacje rządowe. I to jest świetne, bo nasza świadomość jako społeczeństwa rośnie, jesteśmy bardziej ostrożni, no a co za tym idzie, bardziej się przygotowujemy na różnego rodzaju czarne scenariusze. Więc to może być dla Was, drodzy partnerzy, to może być szansa na to, że częściej ci klienci pytają o zwiększenie bezpieczeństwa, częściej pytają o antywirusy, więc macie większe szanse na polecenie usług home kropka p l, antywirusów home kropka p l i większe szanse na prowizję. Też co ważne, <clears throat> tu Adam mi podpowiadał, że testy antywirusów wskazują, że standardowe te zabezpieczenia nie są wystarczające. No i na świecie co sześć sekund następuje atak na jakieś urządzenie mobilne, więc to są takie podstawowe fakty, które warto mieć z tyłu głowy, informując o możliwości zakupu antywirusa. I teraz chyba jeden z, mój ulubiony, z moich ulubionych slajdów w, tej, w tym webinarze, w tej mojej prezentacji. Zbadaliśmy poprzez takie wywiady pogłębione, jakich zabezpieczeń oczekują klienci. I teraz e, takie moje e, doświadczenia czy też przekonania mi podpowiadały, że zwykle antywirus powinien po prostu chronić przed wirusami. To się zgadza, natomiast e, klienci coraz częściej oczekują od programu antywirusowego ochrony bankowości, ochrony transakcji online, czy też ochrony haseł do profili społecznościowych, no i takiej funkcjonalności jak filtrowanie spamu przed, pod kątem maili phishingowych. To są prawdziwe, realne wyzwania, czy też problemy, z jakimi zgłaszają się do nas klienci. Nie tylko klienci, którzy już są klientami Home'a, tak? Bo Z różnych źródeł pozyskujemy klientów na, na rozwiązania antywirusowe i to są prawdziwe jakby problemy dnia codziennego, z którymi zgłaszają się ci klienci. I to może być punkt wyjścia dla Was, żeby rozwiązać te problemy, tak? W fajny, skuteczny sposób. No dobrze, i teraz skoro wiemy, z jakimi problemami zwykle zgłaszają się klienci, którzy są otwarci na rozwiązania antywirusowe, to z jednej strony, a z drugiej strony wiemy, jakie oferujemy programy antywirusowe, no to razem z kolegami z Marketplace, czyli z, z tego działu naszego, który oferuje właśnie rozwiązania typu antywirus, zmaczowaliśmy potrzeby z konkretnymi produktami po to, żebyście mieli duże ułatwienie w tym, jakie antywirusy polecać któremu klientowi, z jakimi potrzebami. No i tak, i pierwsza taka myśl, czy też dwie ważne myśle, <clears throat> myśli są takie, że ważne, żeby mieć jakikolwiek program antywirusowy, ale jakikolwiek program antywirusowy to jest, to, to nie będzie wszystko, tak? To nie jest w stu procentach pokrycie naszych potrzeb. Też ważna myśl taka, czy też argument, darmowe, domyślne rozwiązania są ok, w dużym cudzysłowiu, jeśli użytkownik jest bardzo ostrożny i bardzo świadomy, no ale nie chronią w pełni, na przykład nie ochronią kamerki internetowej, tak? Nie zabezpieczą kamerki internetowej. I to są dwie takie podstawowe myśli, podstawowe argumenty, które warto mieć z tyłu głowy, jeżeli się stara polecić komuś program antywirusowy. Ale przechodząc do konkretów, jeżeli Twój klient pyta o ochronę bankowości online, bardzo dobrze sprawdzi się Kaspersky lub Bitdefender. Jeżeli Twój klient pyta o ochronę haseł, doświadczenia wskazują, że bardzo dobrze sprawdzi się Avast. Jeżeli Twój klient pyta o ochronę Maców, co też się zdarza, dziwne, ale się zdarza, wtedy warto zaproponować Norton Online Security. To rozwiązanie dobrze funkcjonuje. Natomiast jeżeli Twój klient pyta o ochronę kilku urządzeń z różnymi systemami, wtedy dobrze się sprawdza Norton Online Security na pięć stanowisk. Ja pozwolę sobie na pytania Wasze odpowiedzieć w ses-, w sesji pytań-odpowiedzi. Fajnie, że aktywnie uczestniczycie, to, to jestem bardzo wdzięczny. Za chwilę te, na te wszystkie pytania odpowiemy. Um, tak, teraz patrząc na nasze doświadczenia z różnych, z, z polecania różnych usług, tak, w programie partnerskim polecaj kropka home kropka p l, wyciągamy powoli różne takie wnioski z danych i tymi wnioskami się chętnie dzielimy. I Takie podsumowanie tych wniosków to jest właśnie ten slajd, który widzicie, czyli kto zdobywa największe prowizje w Polecaj kropka home kropka p l na różnych usługach. To są na pewno partnerzy migrujący obecnych klientów ze słabszych rozwiązań na, w innych firmach na usługi na przykład hostingowe home kropka p l. Bardzo dobrze, bardzo dobre wyniki mają też partnerzy, którzy mają dobry kontakt ze swoimi klientami. To jest niby coś oczywistego, niby taki banał, ale, ale warto to nazwać, tak? Partnerzy, którzy mają wpływ na to, jaką firmę hostingową klient wybiera, mają dobre wyniki. Tu też była taka podpowiedź, że dobrze się sprawdzają, jeżeli chodzi o, o, o sprzedaż, polecanie usług antywirusowych, partnerzy, którzy dbają o bezpieczeństwo urządzeń mobilnych w firmie. No i na koniec coś, co mnie nie to, że zdziwiło, ale to, to było ciekawe, gdy analizowałem dane na przykład dla, dla marca. W sobotę dzieje się magia. Co to oznacza? To oznacza, że ewidentnie wielu naszych partnerów, pewnie właścicieli firm, czy też freelancerów takich, takich jak wy, zbiera sobie niektóre zadania na, na weekend, czyli na sobotę, na niedzielę, te zadania od, od ich klientów, czy to jakaś migracja, czy to zmiana w D N S-ach, czy to transfer domeny, czy też zakup antywirusów i sobie te zadania zbierają na weekend, bo widzę, że w soboty i w niedzielę jest, są, są duże piki po prostu tych, tych transakcji, tych poleceń, które są owocem właśnie waszej pracy, waszych poleceń. Także to są takie przemyślenia, które może dla części z Was będą oczywiste, ale może dla części z Was będą czymś inspirującym do tego, żeby zarabiać więcej prowizji. Krótko powiem teraz o dwóch nowych benefitach, które funkcjonują od szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. No bo tak, pierwszy oczywisty benefit to jest to nasze rozliczenie za, za, poprzez prowizję, tak? Czyli jeżeli pozyskasz dla nas sprzedaż za usługę, na usługę, za którą płacimy prowizję, no to wypłacimy Ci prowizję zgodnie z, z wszystkimi tymi warunkami. Drugi benefit, pierwszy nowy, to jest dedykowany numer infolinii. Jak to działa? To działa tak, że gdy przekroczysz przynajmniej raz w miesiącu dwa tysiące złotych prowizji za miesiąc, licząc od tam szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, to otrzymasz od nas dedykowany numer do naszej infolinii, dzięki któremu będziesz mógł priorytetowo być obsłużony, czyli jeżeli obsługujesz dużo klientów swoich, ci klienci mają jakieś potrzeby, żeby coś zmienić w ustawieniach usług, usług home kropka p l, to wtedy taki numer pozwoli Ci po prostu być pierwszym w kolejce do, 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 do infolinii. To jest fajne rozwiązanie. To rozwiązanie ma oszczędzić po prostu Wasz czas, bo czas jest na wagę złota. To jest pierwszy nowy benefit. Drugi nowy benefit to są zlecenia. O co chodzi? Chodzi o to, że pozyskujemy z różnych źródeł zlecenia od naszych klientów na stworzenie stron W W W. To są strony o różnej złożoności. Jedne są prostsze, drugie są bardziej złożone, też o różnej wartości. I teraz, gdy przekroczysz trzy tysiące złotych miesięcznej prowizji, chociaż raz, licząc od tego szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, no to dołączysz do grupy partnerów, podwykonawców, jak zwał, tak zwał, którzy będą otrzymywać właśnie te zlecenia. I to jest świetne, ponieważ takie zlecenie jest już opłacone przez klienta. Mamy jasne wytyczne, co jest do zrobienia, więc nie będzie tutaj miesięcznych albo rocznych ping-pongów z klientem na zasadzie zmieńmy logo, zmieńmy font, jeszcze dodajmy parę sekcji. To jest fajne źródło dodatkowych zleceń, dodatkowych przychodów i to jest nasz gest taki zaufania, podziękowania, że, że polecasz nasze usługi. Ok. Warto też, żebyście pamiętali i wiedzieli, za jakie inne usługi możecie polecać, za jakie inne usługi możecie zdobywać prowizję w programie partnerskim polecaj home kropka p l. Są oczywiste usługi, za które płacimy prowizję za polecenie, typu domeny, hosting internetowy, WordPress hosting, kreatory W W W, sklepy. Office trzysta sześćdziesiąt pięć już funkcjonuje w programie partnerskim od dłuższego czasu. No właśnie, ale są te antywirusy, to jest nowość, są certyfikaty, jest też poczta, jest też G Suite, który jest też nowością i jest, uwaga, kolejna nowość, czyli pozycjonowanie. I to działa tak, że um, jeżeli macie klienta, który dostrzega potrzeby pozycjonowania swojej strony, a wy albo nie macie na ten moment jeszcze skilli, al-, albo nie macie na przykład no, zasobów po prostu, tak, czasu, żeby zrealizować to zlecenie, to możecie polecić pozycjonowanie wykonane przez home kropka p l, który jest stabilnym partnerem biznesowym, który był, jest i będzie, który nie zniknie i którego efekty też są na najwyższym poziomie. I to są, to jest na ten moment, czyli na czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego zestaw usług, które funkcjonują w programie partnerskim polecaj home kropka p l i one będą rosły. Już za chwilę dojdą kolejne, kolejne domeny, kolejne nowe usługi też z innych kategorii. I przechodzimy do ostatniego punktu, pytania i odpowiedzi dotyczące programu partnerskiego. Ja też jeszcze dodam, że ten webinar nie ma na celu porównywanie antywirusów, ponieważ ja nie jestem kompetentny w tym temacie. Chętnie możemy zorganizować inną sesję na ten temat, ale już odpowiadam na to, na co będę mógł odpowiedzieć.
Paweł pisze, Bitdefender też jest na Maca, więc dlaczego akurat Norton? Wiesz co, Paweł, to jest, to jest fajne pytanie. Staraliśmy się zestawić w bardzo transparentny sposób konkretne wyzwanie z konkretnym rozwiązaniem. Możemy, możemy zaktualizować to podejście, jeżeli uważasz, że Bitdefender równie dobrze, co to, co to nasze rozwiązanie pomaga na urządzeniach z systemem Mac O S X. Jeżeli masz też doświadczenia, które popierają taki argument, no to, to, to super. Jak można zamówić przez linki większą ilość stanowisk na jednym kluczu, bo w ofercie widziałem pięć max, a mój klient chce ochronić trzydzieści stacji roboczych. Drogi Krzysztofie, fajne pytanie, zastanowię się szybko, jak to zrobić. Wiesz co, um, możemy w jakiś sposób ręcznie zadbać o to, żeby, żeby po pierwsze doszło do zakupu takiej ilości, jaką chcesz, a po drugie, żeby Tobie była naliczona prowizja. Natomiast mm, muszę sprawdzić. Umówmy się, że e, ja e, odnajdę Twój e-mail w kontaktach zarejestrowanych na ten webinar i się do Ciebie zgłoszę z konkretnym rozwiązaniem. Czy tak może być? Mam nadzieję, że tak może być. Um, super, dzięki. Um, Konrad, czy nadal mogę otrzymywać prowizję za odnowienia usług? Jeżeli tak, to jak długo płacicie za te odnowienia? Już mówię. Um, e, temat prowizji jest tematem złożonym i przedstawienie wszystkich prowizji i zasad w transparentny sposób jest wyzwaniem, ale staramy się to zrobić, robić w transparentny sposób na polecaj kropka home kropka pl ukośnik prowizję. Też akceptując regulamin, warunki programu partnerskiego przy rejestracji, tam są wszystkie te, wszystkie te punkty regulaminu i, i warunki bardzo jasno opisane, ale już mówię. W większości usług takich typowych typu domeny, hosting, WordPress hosting płacimy za odnowienia przez trzy lata. Um, oczywiście wyjątkiem jest oferta wieloletnia w hostingu, gdzie oferta wieloletnia jest na trzy lata, więc za odnowienie oferty wieloletniej nie płacimy, no ale sama rejestracja um, oferty wieloletniej na przykład hostingu premium oznacza dla partnera prowizję czterysta trzydzieści dwa złote. Um, więc wracając do Twojego pytania, bo odpływam merytorycznie, jeżeli w tabelce prowizyjnej, prowizyjnej na polecaj kropka home kropka pl ukośnik prowizję jest informacja, że za odnowienie płacimy, to za odnowienie płacimy. To zależy od usługi, tak? I W większości usług płacimy za odnowienia i też wytłumaczę czemu. Zwykle jest tak, że, za, że cena dla klienta końcowego za pierwszy rok w większości usług jest bardzo niska. Po to, żeby klient mógł przetestować tą usługę, zobaczyć, że ma do czynienia z rzetelnym partnerem, stabilnym partnerem biznesowym, jakim, jakim jest home kropka p l. I gdy ten pierwszy okres abonamentowy się skończy, dochodzi do odnowienia i jeżeli odnowienie będzie miało miejsce, to my chętnie się z Wami prowizją za to odnowienie podzielimy, ponieważ nam zależy na, na tym, żeby klient po prostu korzystał z usług jak najdłużej. I teraz, jeżeli macie faktycznie aktywny wpływ, udział na to, żeby klient odnowił, to tym lepiej, tak? I to jest, wracam do tego, o czym mówiłem na którymś slajdzie, że najlepsze wyniki mają ci partnerzy, którzy faktycznie mają, mają dobry kontakt z klientem. Okej. Czy jeszcze mogę Wam w czymś pomóc? Czy jeszcze mogę odpowiedzieć na jakieś pytanie? Chwilę poczekamy. No dobrze. Słuchajcie, dziękuję bardzo za Wasz czas. Pamiętajcie, że mm, zawsze możecie napisać na polecaj małpa home kropka p l. Ja dostanę kopię tej wiadomości. Pamiętajcie też, że za tydzień pewnie, nie będę obiecywał, że wcześniej, za tydzień najwcześniej pojawi się nagranie z tego webinaru i też te nagrania wszystkie zawsze lądują na, no właśnie, żebym teraz nie skłamał, na polecaj home kropka p l ukośnik webinar. A właśnie, to też jest dostępne z, z menu, czyli ten webinar i poprzedni i wszystkie następne w przyszłości będą się pojawiały w takim naszym archiwum polecaj kropka home kropka p l ukośnik webinar. Dziękuję za Wasz czas i moja uprzejma prośba, rejestrujcie się do programu partnerskiego i polecajcie nasze antywirusy, tak żebyśmy mogli Wam jak najszybciej wypłacać prowizję. Cześć, do zobaczenia.